Jak odróżnić przejściowy kryzys od sygnału, że pora zmienić kierunek? Zobaczymy. Przejściowy kryzys poznasz po tym, że widzisz konkretny postęp, nawet jeśli jest powolny. Napotykasz na konkretne problemy, które da się zdefiniować i rozwiązać. Masz realistyczny plan ich rozwiązania. A inne aspekty twego życia, jak zdrowie czy relacje, nie rozpadają cię. I do tego nadal kręci cię to, co robisz, a ludzie z branży potwierdzają, że jesteś na dobrej drodze. Sygnał do zmiany kierunku to byłby brak jakiegokolwiek postępu przez długi okres czasu, problemy zbyt głębokie, żeby je rozwiązać, brak pomysłu na wyjście z jakiejś blokującej sytuacji, systematyczne pogarszanie się innych obszarów życia, robienie czegoś z przyzwyczajenia albo ze wstydu przed innymi, a już nie z pasji. Albo też kiedy eksperci sugerują, że twoje cele są nierealistyczne. Ta różnica nie zawsze jest oczywista, ale nauczenie się jej rozpoznawania może uratować ci kilka lat życia. Którą sytuację rozpoznajesz w twoim przypadku? Zobacz pełny film na moim kanale YouTube, to dowiesz się więcej.